Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na kolejny komunikat jagodowy, tym razem dotyczący zabiegów pozbiorczych na plantacjach truskawek. Połowa lipca, znajdujemy się w okolicach Grójca. Na większości plantacji jest to już okres pozbiorczy. Jeszcze trwają zbiory, ostatnie można powiedzieć, na plantacjach takich odmian jak Florence czy też Malwina. Teraz oczywiście po zbiorach należy się skupić na zabiegach właśnie pozbiorczych. Nie zapominajmy o naszych plantacjach w tym okresie, mimo że ten sezon był naprawdę trudny dla wielu plantatorów. Okres ten właśnie pozbiorczy jest bardzo ważny w budowaniu potencjału plonotwórczego na kolejny sezon. Dlatego powinniśmy tutaj wykonać na naszych plantacjach szereg zabiegów. Oczywiście pierwszym zabiegiem, który należy wykonać w tym roku, jest koszenie liści. Czy te liście powinniśmy kosić na wszystkich plantacjach, czy tylko na plantacjach starszych niż pierwszoroczne? Moim zdaniem w tym sezonie powinniśmy to koszenie wykonać na wszystkich plantacjach. Dlatego, że po tak intensywnych deszczach mieliśmy rozwój wielu chorób i widzimy to na naszych plantacjach, widzimy to właśnie na porażonych liściach, na tych uszkodzonych, widzimy to również wewnątrz naszych krzaków. Dlatego powinniśmy skosić nasze plantacje i tam, gdzie było dużo chorób, gdzie nie zostały zebrane wszystkie owoce, gdzie mamy objawy szarej pleśni, powinniśmy te liście, te wszystkie skoszone części roślin usunąć z plantacji, łącznie z tą słomą, którą były ściółkowane nasze plantacje. Tak, aby wyeliminować jak najwięcej właśnie tych patogenów szkodliwych z naszych pól. Dlatego zalecam właśnie koszenie. Kolejnym zabiegiem, który należy wykonać, będzie mechaniczna uprawka. Czyli tutaj powinniśmy wpuścić wszelkiego rodzaju glebogryzarki, tak żeby spulchnić tą ziemię, dostarczyć jej powietrza, napowietrzyć ją odpowiednio, no i oczywiście zmielić resztki szczątek roślinnych, które zostaną, i wyniszczyć wszelkiego rodzaju chwasty, które wschodzą właśnie teraz na naszych plantacjach. Okres lipca i sierpnia to również okres na budowanie potencjału plonotwórczego na kolejny sezon. Dlatego nie zapominajmy też o nawożeniu naszych plantacji. Dobrze by było wykonać analizę gleby, tak żebyśmy wiedzieli, jaki poziom składników pokarmowych mamy w glebie. Właśnie po tym sezonie, po tych deszczach, gdzie dużo składników zostało wypłukanych w głębsze warstwy gleby, gdzie nie są one dostępne dla roślin. Jeżeli nie wykonujemy analizy gleby, zalecam zastosowanie nawozu wieloskładnikowego bezchlorkowego, jakim jest Rosafert 12-12-17 w dawce od 250 do 300 kg na hektar. Jeżeli zaś Państwo wykonacie analizę gleby, Zalecałbym, jeżeli są odpowiednio uzupełnione, oczywiście potas i fosfor, zastosowanie nawozów azotowych. Można zastosować saletrę amonową lub saletrę wapniową. Na plantacjach, które uprawiamy na zagonach przykrywanych agrowłókniną czy folią, powinniśmy nawożenie oprzeć na fertygacji. Czyli teraz w okresie właśnie tym pozbiorczym zalecamy zastosowanie właśnie 3 dawek saletry wapniowej. No tutaj bym zalecał takie wyższe dawki niż to standardowo było, tak żeby dostarczyć właśnie tego azotu w granicach 20-30 kg czystego składnika. Plantacje, które były zalane, na których mieliśmy nadmiar tej wody po skoszeniu, tam też warto zastosować kwasy humusowe poprzez podanie nawozu Rosahumus. Nawóz ten poprawi stosunki wodno-powietrzne w glebie, no i oczywiście pozwoli rozwijać się odpowiednio systemowi korzeniowemu naszych roślin. Jeżeli chodzi o ochronę naszych plantacji, myślę, że to ten sezon jest odpowiednim momentem na wrócenie do korzeni, wrócenie do podstaw. Całą ochronę po skoszeniu powinniśmy opierać właśnie na miedziowych i na nawozach siarkowych. Dlatego tutaj rekomendujemy wykonywanie zabiegów co 7-10 dni, używając preparatu Nordox łącznie z nawozem ASX siarka. Właśnie podawanie tej miedzi i siarki będzie dobrze wpływało ograniczająco na wszelkiego rodzaju choroby, takie jak plamistości czy też mączniak. Dodatkowo oprócz tych preparatów zalecamy stosowanie Topsinu i Tip-Topu, a na plantacjach, na których będzie duża presja ze strony mączniaka, zalecamy stosowanie Domarku. Wraz z tymi preparatami polecamy stosowanie nawozów zawierających aminokwasy roślinne, które są zawarte w nawozie Protaminal, tak aby pobudzać jeszcze nasze plantacje właśnie do wzrostu, do wypuszczania tych nowych, zdrowych liści. Na plantacjach, które były właśnie też zalane tą wodą, będą się rozwijały choroby systemu korzeniowego, choroby odglebowe. Dlatego na tych plantacjach warto podać fosforyny. Tutaj rekomendujemy stosowanie Basfoliaru Active. Produkt ten zdecydowanie będzie ograniczał wszelkiego rodzaju właśnie rozwój patogenów tych odglebowych. Gdy wypuszczą nam nasze rośliny więcej tych młodych, zdrowych liści, możemy również zastosować Viflo Miedź Bor. Zawarta w tym produkcie miedź przeniknie nam do systemu korzeniowego i również będzie działała ograniczająco na wszelkiego rodzaju właśnie choroby odglebowe.
Jeżeli chodzi o szkodniki, przyrost nowych liści na pewno będzie też atrakcyjny dla przędziorków. Stosowanie siarki będzie ograniczało w pewnym stopniu przędziorki, ale należy monitorować, lustrować plantację i kiedy stwierdzimy przekroczenie progu szkodliwości, należy wykonać zabieg preparatem Koromite. Po skoszeniu liści na naszych plantacjach również wzrośnie nam presja ze strony chwastów. Nie będą one miały konkurencji właśnie o słońce, będą miały lepszy dostęp do tego słońca, do składników pokarmowych, no i co za tym idzie, na pewno będą nam lepiej kiełkowały. Dlatego na chwasty jednoliścienne zalecamy zastosowanie preparatu Select Super. Jeżeli chodzi właśnie o te chwasty dwuliścienne, no tutaj mamy wycofany Beta Trio, został nam jedynie preparat Goltix Compact. Dlatego kiedy chwasty zaczną nam wschodzić, będą w fazie 2-3 liści właściwych, będzie to moment na zastosowanie tego herbicydu. Nie przeciągajmy tego momentu, jeżeli będą te chwasty, wykonajmy ten zabieg, a pozostałe wyniszczanie chwastów musimy oczywiście prowadzić mechanicznie i ręcznie. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmów.